Witam bardzo serdecznie, Anna Mandrela, kanał Ryngraf. W niedzielę o godzinie 19 spotykamy się, żeby wspólnie analizować książkę. Póki co jest to wciąż książka Oni Jego zdetronizowali. Gdy ją skończymy, zabierzemy się za jakąś inną. Zachęcam do tego, żeby subskrybować, żeby klikać kciuki w górę, żeby komentować. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają mój kanał. Jesteśmy już na rozdziale 29, więc już 29 tydzień konsekwentnie prowadzimy ten cykl. I dzisiejszy rozdział jest bardzo krótki, ma kilka stron zaledwie, ale nie omówiliśmy wszystkiego z poprzedniego rozdziału, który był długi i zachęcam, żeby samemu go doczytać. Rozdział dotyczył wolności religijnej. Otrzymałam odpowiedź od kogoś z kręgów prawniczych, że przecież obecnie jeśli prawnik chce bronić katolików, to musi się do tego pojęcia wolności religijnej odwołać, ponieważ takie pojęcie jak prawda religijna nie występuje obecnie, czy to w konstytucji, czy w systemach, do których prawnik mógłby się odwołać, więc prawnik, chcąc bronić katolików, musi używać pojęcia wolności religijnej. Ale skąd to pojęcie się wzięło? Dlaczego akurat ono? I czy to nie wynika z odejścia właśnie od katolickich doktryn, z przejścia na doktryny związane, jak to tutaj arcybiskup mówił, z ideologią masońską, czy też z ideologią rewolucji francuskiej, gdzie właśnie te hasła wolności się pojawiły, ponieważ taki prawnik musi na równi w tym momencie bronić katolika, muzułmanina, czy może nawet kogoś, kto wyznaje jakiś najdziwniejszy kult, gdyż do tego zobowiązuje go kwestia wolności religijnej. I ten temat prawny jest tutaj ważnym zagadnieniem i chociaż ja rozumiem tutaj argument tego kogoś, kto to napisał, To uważam, że konserwatywni prawnicy powinni mieć mimo wszystko obowiązek, żeby wiedzieć, sami sobie narzucić taki obowiązek, żeby wiedzieć, skąd te pojęcie wolności religijnej się wzięło i chociażby w dyskusjach publicystycznych mówić o tym, że chociaż w praktyce nie mają innego wyboru, to tak naprawdę ta cała koncepcja i to, nad czym to prawodawstwo i ta konstytucja jest zbudowana, to nie jest tak naprawdę przesłanka katolicka, to jest przesłanka w duchu postępowym, w duchu liberalnym, w duchu, którego my nie możemy nazwać jako konserwatywny. Więc w ten sposób jest to namieszane, że nawet prawnicy uważający się za konserwatystów nie mają innego narzędzia niż używać tych pojęć narzuconych w tamtym czasie przez te środowiska liberalne. I wydaje mi się, że problem tu jest taki, że my wyrośliśmy i wychowaliśmy się już w tych społeczeństwach, które nie były katolickie, tak jak kiedyś mieliśmy do czynienia z katolickimi społeczeństwami, dlatego pewnych kwestii nie rozumiemy i dlatego tematy, które tutaj porusza arcybiskup, mogą nam się wydawać wręcz abstrakcyjne. Dlatego zanim przejdziemy do dzisiejszego rozdziału, a zostało nam jeszcze trochę do omówienia z poprzedniego, czego nie zrobiliśmy i to są kwestie ważne, dlatego zachęcam, żeby to doczytać. I ja z tego, co ostatnio nie zostało omówione, chciałabym dla naszego zastanowienia się nad tym przytoczyć kilka fragmentów. Arcybiskup pisze o zdaniu Piusa IX na ten temat, który nauczał, że w dobrze urządzonym państwie władza ma obowiązek ograniczać publiczne sprawowanie innowierczych kultów z racji tego, że są to kulty fałszywych religii, a nie tylko w celu zachowania spokoju publicznego. Z tego powodu, że sprzeciwiają się one chrześcijańskiemu i katolickiemu porządkowi społecznemu, a nie tylko z obawy, że mogłyby naruszyć spokój publiczny i publiczną moralność, bo dzisiaj się mówi, że niech każdy wierzy w co chce, no więc tak muzułmanie niech sobie wierzą, dopóki nie będzie pierwszego zamachu terrorystycznego. Ale tutaj chodzi o coś więcej, chodzi o zbawienie dusz, więc nie tylko o to, że ktoś mógłby zakłócać pokój zabijać drugich, ale ze względu na ten sam cel społeczeństwa. No dzisiaj jest to, wydaje by się, nie do pomyślenia. I to jest również w odpowiedzi na tą wolność religijną, którą znajdujemy na soborze. Arcybiskup zauważa, że już Jan XXIII w Pacem in Terris skłaniał się do przyjęcia takiego punktu widzenia. Tutaj cytuję ten tekst. Podkreśla się dzisiaj, że prawdziwe dobro wspólne polega przede wszystkim na poszanowaniu praw i obowiązków ludzkiej osoby. I z tego pojęcia dobra wspólnego wychodzi później pojęcie wolności religijnej. Arcybiskup Lefebvre stwierdza, że to pojęcie dobra wspólnego zafałszowano, że nie o to chodziło w tym terminie, jakim jest dobro wspólne. Zachęcam tutaj, żeby więcej na ten temat doczytać. Natomiast bardzo ciekawy jest ten cytat, który warto przytoczyć. Prawdziwa walka z totalitaryzmem nie polega na wywyższaniu jednostki, ale na przypominaniu, że prawdziwe, doczesne dobro wspólne jest w sposób pozytywny, choć nie bezpośredni, podporządkowane dobru państwa Bożego tu na ziemi i w niebie. Nie zgadzamy się zostać wspólnikami personalistów w ich dziele sekularyzacji prawa. Więc tutaj dosyć konkretny cytat. Jak inaczej możemy to określić? I arcybiskup pisze tak: mówiąc inaczej i w sposób bardziej konkretny, państwo, nie mówię tu o krajach niechrześcijańskich, ale państwo katolickie powinno przede wszystkim czuwać nad zachowaniem swojej chrześcijańskiej duszy, która jest elementem kluczowym dla dobra wspólnego wciąż jeszcze katolickich narodów. Dopiero później można zastanawiać się nad tym, czy muzułmanie, hinduiści lub moniści tutaj chodzi, nie są zbytnio uciskani przez prawo. To tylko kwestia takich czy innych priorytetów, ktoś mógłby powiedzieć. Nie, to kwestia zasadnicza. Całościowa koncepcja państwa katolickiego albo jest zgodna z doktryną katolicką, albo nie jest. Widzimy tu zupełnie innego ducha niż mamy dzisiaj. I trudno zrozumieć to, co się dzieje w Kościele, ten kryzys, jeśli nie sięgniemy do tego, co było, więc może kiedyś też warto, żebyśmy sobie tutaj trochę o takich katolickich państwach, o katolickich społeczeństwach więcej opowiedzieli. Ta koncepcja ma takie konsekwencje jak zniszczenie prawa publicznego Kościoła. Mówiliśmy tutaj wcześniej już o prawie, o tych wątpliwościach, jakie się pojawiły. Zdaniem arcybiskupa to jest najgorsze, zniszczenie prawa publicznego Kościoła.
Śmierć społecznego panowania naszego Pana Jezusa Chrystusa, a wreszcie religijny indyferentyzm jednostki. Najbardziej widocznym, tutaj cytuję fragment, zastosowaniem zaleceń Soboru było zlikwidowanie państw katolickich, ich laicyzacja w myśl jego uchwał i na wyraźne polecenie Watykanu. Wszystkie te katolickie narody, Hiszpania, Kolumbia i inne, zostały zdradzone przez samą Stolicę Apostolską w ramach wprowadzania soborowych zasad w życie. Rozdział Kościoła i państwa był zachwalany jako, w cudzysłowie, ustrój idealny przez kardynała Casaroliego i Jana Pawła II i przy okazji odnowienia konkordatu z Włochami. Tutaj też zachęcam, żeby ten wątek o nim doczytać więcej, żeby to rozwijać. I no do czego to jeszcze prowadzi? Do tego, o czym jest tytuł naszej książki, czyli do kresu panowania Jezusa Chrystusa. Arcybiskup pisze tak: jeśli państwo nie poczuwa się już do żadnych szczególnych obowiązków wobec prawdziwej religii, prawdziwego Boga, dobro wspólne społeczeństwa nie jest już podporządkowane państwu Bożemu, zbawionych w niebie, a państwo Boże na ziemi, czyli Kościół, pozbawione zostaje jedynego w swoim rodzaju dobroczynnego wpływu na całe życie publiczne. Czy tego chcemy, czy nie, życie społeczne kształtuje się w oderwaniu od prawdy i od prawa Bożego. Społeczeństwo staje się ateistyczne. To śmierć społecznego panowania Jezusa Chrystusa. I właśnie do tego, jak zauważa arcybiskup Lefebvre, doprowadził drugi Sobór Watykański. W momencie, gdy biskup de Smet, referent schematu o wolności religijnej, trzykrotnie stwierdził, że państwo nie jest władzą kompetentną do wydawania osądu o prawdzie lub fałszu w dziedzinie religii. Taka deklaracja się pojawiła na soborze, jak na to odpowiada arcybiskup Lefebvre. Czy można wyobrazić sobie bardziej potworną deklarację niż ta, że nasz Pan nie ma już prawa panować, królować jako jedyny monarcha, przenikać wszystkie prawa cywilne prawem swojej Ewangelii? Ile razy Pius XII potępiał taki prawny pozytywizm, który domagał się rozdzielenia porządku prawnego od moralnego, ponieważ, jak utrzymywał, nie można za pomocą terminów prawnych wyrazić różnicy między religią prawdziwą a religiami fałszywymi. Tutaj jest moim zdaniem właśnie odpowiedź na ten zarzut, który się pojawił po poprzednim programie. Tak to dzisiaj właśnie wygląda, że ta terminologia prawna i porządek prawny jest zupełnie oddzielony od moralnego i religijnego. I moim zdaniem ci prawnicy, którzy się uważają za katolików, powinni, nawet jeśli są w tym systemie i nie mają możliwości, mieć to na uwadze. Jeszcze raz to przeczytam. Pius XII potępił pogląd, który domagał się rozdzielenia porządku prawnego od moralnego, ponieważ według tego poglądu nie można za pomocą terminów prawnych rozróżnić pomiędzy religią prawdziwą a religiami fałszywymi. Taki pogląd był przez Piusa XII potępiony w liście z 19 października 1945 roku na 19 tydzień społecznych katolików włoskich. No i niestety dzisiaj ci konserwatywni prawnicy, nie wiem na ile są po prostu tego świadomi, będąc już w pewnej terminologii na studiach prawniczych wychowani, a również jeśli nie są wykształceni w tej tradycji katolickiej, mogą w ogóle tych tekstów nie znać. Więc na ile tutaj powinni o tym sobie doczytać, moim zdaniem jest to konieczne, aby to studiować. Więc jeśli będziecie w jakimś takim środowisku, warto taką książkę Oni Jego zdetronizowali sprezentować. Tych wątków jest jeszcze więcej, ale przejdźmy już do dzisiejszego rozdziału. Jeszcze raz powiem, nie wyczerpałam wszystkiego z poprzedniego rozdziału. Zachęcam, żeby samemu sięgnąć, przeczytać i rozważyć. Dzisiejszy rozdział to pacyfistyczny sobór. Rozdział na czasie, gdyż dużo się mówi na temat wojny i pokoju. Tutaj chodzi o inne rzeczy. Chodzi o rezygnację z takiej postawy Kościoła wojującego na rzecz Kościoła, który z wszystkimi się chce zgodzić, aby nikogo nie potępić. Arcybiskup pisze tutaj następująco. Mówiono, że musimy zawrzeć pokój z masonami, z komunistami, z protestantami. Musimy skończyć z tymi ciągłymi wojnami i z tą wieczną wrogością. To samo powiedział mi prałat Montini, ówczesny substytut w sekretariacie stanu, gdy kiedyś podczas jednej z moich wizyt w Rzymie w latach 50.
Prosiłem o potępienie ruchu Moralne Zbrojenie, on się nazywał, to był ruch protestancki, protestantów taki ruch, i odpowiedziano mu, nie można ciągle potępiać i potępiać. Kościół wtedy będzie sprawiał wrażenie złej macochy. No tak Kościół się wyraził i tutaj arcybiskup podaje przykłady ugody z masonami, ten cytat, czego chcecie wolności religijnej, który już wcześniej omówiliśmy. No i ugoda z protestantami. Jego zdaniem powstanie nowej mszy to też był taki efekt kompromisu i takiego duchu pokoju z protestantami w taki właśnie sposób, aby ich zadowolić, aby nie podkreślić tych różnic, aby już nie zmuszać ich do nawrócenia. Pisze tutaj tak przekornie arcybiskup: protestanci, czego chcecie, aby was zadowolić? Co zrobić, abyśmy mogli modlić się wspólnie? Ich odpowiedź była następująca. Zmieńcie waszą liturgię, znieście to, co dla nas jest nie do zaakceptowania. Dobrze, odpowiedziano im. Nawet zaprosimy was, kiedy będziemy opracowywać reformę liturgii. Przedstawicie nam wasze postulaty, a my dostosujemy do nich nasz kult. Tak się też stało. I w ten sposób, jak pisze arcybiskup, powstała Konstytucja o liturgii, Sacrosanctum Concilium, pierwszy dokument, który był przez drugi Sobór Watykański promulgowany. I on przedstawiał dokładnie program dostosowania katolickiej liturgii do wymogów protestantów. No a potem wypracowano nowe Ordo Missae. Tutaj też pisze arcybiskup o takiej ugodzie w tamtych czasach, jeśli chodzi o komunizm. O tym pisał Józef Mackiewicz w swojej książce Watykan w cieniu Czerwonej Gwiazdy, że właśnie na soborze byli między innymi przedstawiciele Cerkwi Prawosławnej oraz wysłannicy KGB. I warunek, jaki został przez moskiewski patriarchat wtedy postawiony, to że sobór nie może potępiać komunizmu ani w ogóle o nim wspominać. W tym miejscu arcybiskup dodaje, że jeszcze nie można wspominać o poświęceniu Rosji Niepokalanemu Sercu Maryi, co akurat papież Franciszek w piątek tego aktu dokonał. Jak dokładnie to było, czy to spełniło te warunki, czy nie, tutaj ja nie jestem w stanie się wypowiadać, gdyż z tego, co słyszałam, to opinie są różne, tak, nagrałam filmik przedtem. No ale teraz trudno tak naprawdę to zinterpretować, gdyż mimo wszystko, jak mówiłam o tej tabelce w tamtym filmiku dotyczącym poświęcenia Rosji, to tak naprawdę wiele warunków było spełnionych bardziej niż nawet w tych poświęceniach, jakie się dokonały za czasów Jana Pawła II, gdyż było użyte właściwe słowo i konsekracjo, i wymieniona Rosja, i niepokalane serce Maryi. Są różne obiekcje jednak do całości tego tekstu, więc tutaj nie mnie oceniać, tak? Ale cały czas wszystko jest ujmowane na zasadzie takiego pokoju światowego, a nie na zasadzie dążenia do zbawienia dusz, do dążenia do tego, żeby się ta Rosja nawróciła z prawosławia na wiarę katolicką. Układ został zawarty z komunistami na soborze, tak twierdzi arcybiskup, zdrada się dokonała i ostatecznie sobór nie potępił komunizmu, co wcześniej planowano. Osobiście arcybiskup Lefebvre zanosił do sekretarza soboru petycję, która była podpisana przez 450 ojców soborowych, która się domagała potępienia systemu komunistycznego. I po jakimś czasie oni cały czas nie otrzymywali odpowiedzi. Arcybiskup zapytał, co się z tą petycją stało. Przez jakiś czas jej szukano, wreszcie stwierdzono, że ach, gdzieś się zapodziała w szufladzie. Tak stwierdzono, że po prostu petycja się gdzieś zapodziała w szufladzie i ostatecznie nie potępiono komunizmu. Ale to raczej Kościół został przez Moskwę potępiony, pisze arcybiskup, i skazany na milczenie. Więc tutaj w duchu takiego pacyfizmu Kościół idzie na szereg ugód, tak to stwierdza arcybiskup Lefebvre. I stwierdza, że właściwie sam Paweł VI w przemówieniu, które wygłosił na ostatnim publicznym posiedzeniu Soboru w grudniu 1965 roku, określił ten duch pacyfistyczny. Kościół i człowiek współczesny, Kościół i świat. Oto tematy, którymi Sobór zajął się z nowym spojrzeniem. Paweł VI tak o tym napisał.
Kościół Soboru nie zadowolił się samą refleksją nad swą własną naturą i nad związkami, które łączą go z Bogiem, ale wiele zajmował się również człowiekiem, człowiekiem takim, jaki w rzeczywistości ukazuje się nam w naszych czasach. Człowiekiem żywym, człowiekiem całkowicie zajętym sobą, człowiekiem, który czyni z siebie nie tylko centrum wszystkiego, co go dotyczy, ale który ośmiela się uznawać samego siebie za zasadę i ostateczną rację całej rzeczywistości. Jeszcze jeden cytat z Pawła VI, gdzie arcybiskup wskazuje, że mamy tam do czynienia z czymś, co Paweł VI określa jako świecki, pogański humanizm, co my możemy tak określić. Sam o tym pisze. Świecki, pogański humanizm pojawił się ostatecznie w swojej okropnej postaci i poniekąd rzucił wyzwanie soborowi. Religia Boga, który stał się człowiekiem, spotkała się z religią, gdyż jest to forma religii człowieka, który czyni się Bogiem. I co się wydarzyło? Starcie, walka, klątwa. Mogło tak być, ale nie doszło do tego. Stara opowieść o Samarytaninie była modelem duchowości soboru. Bezgraniczna sympatia całkowicie go opanowała. Uwagę naszego soboru pochłonęło odkrycie ludzkich potrzeb, a są one tym większe, im bardziej wzrastają synowie tej ziemi. Przyznajcie mu przynajmniej tę zasługę wy współcześni humaniści i spróbujcie docenić nasz nowy humanizm. My również nawet bardziej niż ktokolwiek inny mamy kult człowieka. Cóż mamy rozumieć przez te słowa? Arcybiskup twierdzi, że te słowa są przerażającym wyrazem, co było nie duchem, ale duchowością soboru. Bezgraniczna sympatia do zlaicyzowanego człowieka, do człowieka bez Boga. Gdyby to jeszcze miało służyć uświadomieniu człowiekowi o jego upadku i żeby odkrył swoje śmiertelne rany, aby opatrzyć je skutecznym lekarstwem, aby go uleczyć i poprowadzić drogą Kościoła, poddać go Bogu. Ale nie. To wszystko miało tylko jeden cel. Móc powiedzieć światu: zobaczcie, Kościół też ma kult człowieka. Nie zawaham się stwierdzić, że Sobór dokonał nawrócenia Kościoła do świata. Pozostawiam waszej refleksji, kto był inspiratorem tej duchowości. Przypomnijcie sobie tylko, kogo nasz Pan Jezus Chrystus nazywa w Ewangelii księciem tego świata. No, oczywiście chodzi o szatana. No, być może to też będzie kontrowersyjne, co tutaj powiedzieliśmy, ale mam nadzieję, że kolejny rozdział nam to jeszcze bardziej przybliży. I o tym pacyfizmie szkoda, że ten rozdział jest taki krótki, gdyż wydaje mi się, że arcybiskup mógłby napisać o wiele więcej. I o wiele jest więcej przykładów, gdzie pod przykrywką takiej ugodowości i szukania pokoju Kościół odchodzi chociażby od dążenia, od walki o prawdę religijną, o królowanie Jezusa Chrystusa. Tych przykładów możemy tutaj mnożyć. Jak zwykle ja Was zachęcam do dyskusji na ten temat w komentarzach i zapraszam na kolejne programy. Widzimy się, słyszymy się w czwartek o 18:30, w niedzielę o 19:00. Zachęcam serdecznie do tego, żeby ze mną pozostać, żeby śledzić ten kanał.